Dzień dobry, witam się w kolejnym vlogu. Co prawda mam jeszcze niezmontowanego vloga z Malty i mam nadzieję, że go dosyć szybko zmontuję i go dodam jeszcze przed tym vlogiem, ale teraz zapraszam Was do obejrzenia vloga możliwe, że tylko i wyłącznie z dwóch dni, czyli weekendu, ale jeszcze zobaczymy. Teraz się będę szybko ogarniała i w ogóle ostatnio miałam mm, dosyć poszukiwania S P F-a idealnego, przede wszystkim dlatego, że e, wcześniej używałam S P F-a z Holiki Holiki, ale niestety przez to, że go używałam między innymi zaczęły mi się robić tutaj takie, mm, taki gryzik, coś w tym stylu. I w moje ręce wpadła taka miniaturka. I ja go w ogóle mam między innymi z kalendarza adwentowego z Zalando i w ogóle to był najlepszy zakup mojego tamtego roku, przede wszystkim dlatego, że ten kalendarz zwrócił mi się dosłownie w dwóch produktach i naprawdę były tam dosyć takie perełki. I ten S P F to jest po prostu złoto. Po pierwsze jest szybko wchłanialny, ma taką lekką konsystencję, plus do tego jest idealny pod makijaż i między innymi mnie właśnie nie zapycha, więc znalazłam go w dużej wersji i mamy tutaj pięćdziesiątkę. Co prawda nie należy on do najtańszych, ale co najważniejsze, warto jest właśnie między innymi szukać go, przede wszystkim dlatego, że ja znalazłam go w Superfarmie i co jest w ogóle śmieszne, poszłam do stacjonarnego Superfarmu, bo uznałam, że nie chce mi się czekać, aż on do mnie dojdzie i okazało się, że w Superfarmie stacjonarnym był on dwa razy droższy niż na internecie, więc nie opłaca się po prostu kupować tych rzeczy. Jak widać stacjonarnie, tylko lepiej wszystko zamawiać przez internet i właśnie między innymi kupiłam go sobie za około siedemdziesiąt złotych. Z tego co teraz wiem, on jest w promocji na Hebe, także jest on dosyć teraz bardziej dostępny i naprawdę jeżeli szukacie idealnego S P F-a, to to jest złoto. Dopiero co naprawione było auto i znowu mi nie odpaliło, także idziemy sprawdzić, czy odpali z drugim kluczykiem, ale jestem wkurzona. Niestety moje auto nie odpaliło. Znowu, nie mam pojęcia przez co to jest, mam nadzieję, że to jest tylko i wyłącznie tym razem akumulator i to co było wcześniej zepsute to się naprawiło już, bo jeżeli nie, to jestem mega zła, bo już tak naprawdę od Półtora tyg- od pół tygodnia już nie mam auta, plus do tego jeszcze dostałam okresu, więc <laughs> napierdziela mnie brzuch, jako że to jest pierwszy dzień okresu. Muszę w końcu się wybrać do lekarza, bo jest to zbyt przesadny ból, który mi towarzyszy. Jakby spróbowałam wyjść z tego w jakimś tam stopniu naturalnymi sposobami, no i też oczywiście lekami. Z tym, że u mnie po prostu kończy się to w taki sposób, że jeżeli ja biorę leki przeciwbólowe, ja niestety nie biorę ich mało, tylko dużo, bo to jest ogromny ból, to potem nad tym oczywiście cierpi mój brzuch i przez następne parę dni boli mnie brzuch, no bo jest to dosyć logiczne, także muszę się w końcu zmusić, żeby pójść do lekarza. Co prawda stosuję naturalne sposoby, jest to między innymi termofor oraz melisa. Zawsze piję melisę, która mi, że tak powiem, poma- pomagać w tym i troszeczkę mi rozkurcza to wszystko i nie piję kawy. Zauważyłam, że w momencie, kiedy ja wypiję kawę, to jest tragedia. Ja po prostu dostaję takich skurczy od razu po tej wypiciu tej kawy, że to jest magia, dlatego też no, dzisiaj na pewno już nie będę piła kawy, jutro raczej też nie, więc zobaczymy. Także idę jeszcze chwilę odpoczywać i może dziś wieczorem jeszcze wyskoczymy, bo miałam inne plany. Dzień dobry w niedzielę. Właśnie w tym momencie idę po paczkę ze względu na to, że za jakieś czterdzieści pięć minut nie będę mogła już jej odebrać. Miałam ją odebrać wczoraj, jak wracaliśmy, ale nie chciało mi się, plus do tego, bo już było późno, więc uznałam, że po prostu rano wstanę i pójdę tam. I w ogóle mieszkanie u mnie na osiedlu jest naprawdę mega spoko, bo jest to osiedle w samym centrum Katowic, ale wczoraj najprawdopodobniej w, e, tutaj w Parku Śląskim, w tej Legendii czy coś w tym stylu, była impreza taka. Oni robią takie imprezy, jak się przeprowadzaliśmy tutaj, to też w pierwszą noc była taka impreza, że normalnie Wiksa była kręcona do, nie wiem, czwartej nad ranem, więc dzisiaj spałam w hmm, tych wtyczkach do uszu, bo, bo była tragedia.
Co się stało?
Jest mi przykro, bo mam okres i nie podciągnęłam się.
Czemu?
Przykro mi. Co po prostu przyszliśmy od razu na siłownię i zwykle w poniedziałki robię trening dołu, ale przez to, że między innymi właśnie jest to mój trzeci dzień okresu, to zawsze wtedy od Odchodzę od tego, żeby robić jednak ten trening ze względu na to, że po prostu ból brzucha powoduje, że jest to dla mnie dosyć duży dyskomfort, tym bardziej, że dajmy na to robię hip thrusty czy coś w tym stylu, to niestety jakby to napiera mi na brzuch, więc staram się jakby nie robić tego treningu dołu właśnie w czasie okresu, przynajmniej przez te pierwsze właśnie trzy cztery dni. Nie. Ostatnio też między innymi moja podopieczna mi pisała, jakie ćwiczenia może robić w momencie, kiedy właśnie czuję taki dyskomfort, no to odradzam właśnie między innymi wszystkiego rodzaju hip thrusty, e, ławka rzymska i tym podobne, tylko właśnie bardziej pójść w takie ćwiczenia, gdzie jesteśmy jednak na nogach, żeby nie było nacisku sztangi po prostu na brzuch, no bo po prostu powoduje to dyskomfort.
I samopoczucie.
Jakbyście szukali najlepszego cardio, to uważam, że będą to schody. Robiłam dziesięć minut i jestem w tym momencie cała mokra, bolą mnie nogi i mam dość. Ja ogólnie nie lubię robić cardio, także zrobiłam to tylko i wyłącznie dlatego, że później nie dam rady zrobić rowerka, gdzie w życiu podczas czterdziestu minut jazdy nie spociłabym się tak jak w tym momencie. Spadamy do domu. Mam nadzieję, że nie tylko ja tak mam, ale jak przejeżdżam koło Action, to ogólnie nie mam jakby planu, żeby tam wejść. W sensie nie mam, jakby nie mam po co tam wejść, ale tam wchodzę i nagle się okazuje, że wychodzę o stówę lżejsza. Tak teoretycznie to nie kupiłam tam prawie nic, ale oczywiście Wam to pokażę. Zacznijmy od rzeczy, którą już miałam wcześniej a, i ogólnie to polecam. Są to takie yy, wielorazowe waciki. Co prawda oczywiście trzeba je wymieniać i też między innymi dlatego kupiłam sobie nowe. Mamy ich tutaj dziesięć i po prostu używamy ich jako waciki do zmywania makijażu, no i oczywiście później je pierzemy. Dzięki temu jakby zmniejszamy ilość tych wacików, które zużywamy. Na pewno jest to ograniczenie jakby kosztów, plus do tego również dbamy o środowisko. Kolejną rzecz, którą uwielbiam z Action, to są golarki do golenia. Przede wszystkim dlatego, że takie opakowanie, gdzie mamy dwanaście golarek, kosztowało trzydzieści złotych. Jak kupiłam ostatnio golarki z Lidla, to mogę powiedzieć szczerze, że te golarki po pierwszym, podczas pierwszego użycia działają tak, jakby w ogóle były już używane wcześniej, są nieostre, a te golarki naprawdę mega fajnie się sprawdzają, tym bardziej, że są to golarki z Gillette, także polecam. Kolejną rzeczą, którą sobie kupiłam, którą potrzebowałam, długo szukałam, ale wiadomo, było mi szkoda hajsu, to jest lusterko. I w ogóle kupiłam takie ładne lusterko za chyba niecałe piętnaście złotych, chyba nawet tam niecałe czternaście złotych. Mamy tutaj dwie strony, powiększającą i tą mniejszą stronę. Mega fajne, było też w czarnym kolorze. Kolejną rzeczą, którą kupiłam, to jest coś, co chcę przetestować. I jest to w ogóle szczoteczka soniczna i do tego są jakieś dwa żele do mycia twarzy. Co prawda tym żelom nie będę ufać za bardzo, e, chociaż mamy płyny do płukania z Belgii, jak byliśmy u mojego brata, to Przywieźliśmy sobie płyny do mycia się, przepraszam, żele do pod prysznic z, z Belgii i naprawdę są w pytkę, także też na pewno przetestuję, aczkolwiek głównie chciałam mieć tą właśnie szczoteczkę soniczną. Kosztowało to dwadzieścia pięć złotych, także mega malutko. Kupiłam sobie również taki cute żel do mycia rąk, w sensie nie do mycia, to jest żel, a jakby taki, który możecie użyć sobie, jak jesteście gdzieś tam w podróży. I ostatnia rzecz. I tutaj odezwało się moje wewnętrzne dziecko, które musiało zostać po prostu nagrodzone. To jest, powiem tak, potrzebowałam tego i dzięki temu będę chciała myć ręce za każdym razem. Tak jakbym ich nie myła, ale jakby wiecie, jak macie dzieci, to jest super, ale jak nie macie dzieci, to również to też jest super. Wróciłam właśnie z treningu i powiem wam szczerze, że najlepszym, e, najlepszą przedtreningówką w mojej opinii to jest po prostu dobry humor. I teraz będę coś jadła. Ale zanim zabiorę się za jedzenie, to wezmę sobie kreatynę, żeby od razu nie zapomnieć. I w ogóle ja nie biorę kreatyny w mm, proszku, tylko wybieram kreatynę w tabletkach. Przede wszystkim dlatego, że w momencie, kiedy brałam kreatynę w proszku i tym bardziej jak ją brałam przed treningiem, to ja się po prostu na tym treningu tak paskudnie czułam, zbierało mnie na wymioty i tym podobne, więc e, znalazłam między innymi właśnie kreatynę w tabletkach. Co prawda trzeba ich wziąć aż pięć, żeby wziąć taką zwykłą porcję, ale z drugiej strony wolę to, niż uczucie właśnie e, między innymi tych wymiotów. I w ogóle też e, na Instagramie miałam pytanie, kiedy lepiej brać kreatynę, bo poruszyłam tam taką kwestię, że ja biorę kreatynę zawsze po treningu i często zapominam ją brać. I ogólnie, jeżeli chodzi o kreatynę, to możecie ją brać przed bądź po treningu. Nie jest powiedziane, że musicie ją brać przed treningiem, to nie jest przedtreningówka, a nawet niektóre badania sugerują, że kreatyna brana po treningu lepiej działa niż przed treningiem. Jeżeli byście chcieli, to pamiętajcie, że z moim kodem MARTI macie minus dziesięć procent na wszystkie produkty S F D oraz All Nutrition na stronie oczywiście S F D.
No oczywiście, no.
I użyta do sesji zdjęciowej.
Słuchajcie, jedyny jakby aspekt tutaj.
Tak się najbardziej
Moje poszukiwania idealnych butów na, e, do biegania, nie na siłownię, tylko do biegania, trwają dalej. E, niestety pierwszą parę, którą zamówiłam, musiałam odesłać. Kolejne dwie pary, co prawda zamówiłam jeden, jeden rodzaj buta, a po prostu dwa rozmiary również się nie sprawdziły. Więc tym razem poszłam trochę w innym kierunku i uznałam, że zamówię po prostu Trzy pary butów. Też między innymi zapytałam się na moim Instagramie, e, jaką, jakie buty polecacie i tym podobne. I też oczywiście zapraszam na mojego Instagrama, gdzie znajdziecie między innymi bardzo dużo porad, jeżeli chodzi o siłownię, treningi i tym podobne. Zacznijmy od pierwszej pary i ja to dopiero teraz z Wami, że tak powiem, oglądam. E, będę Wam od razu e, mówiła mniej więcej, co na ten temat sądzę. Jako pierwsza para to są buty, które są w mojej opinii najładniejsze. Jeżeli chodzi o rozmiary, to wybierałam zwykle większe niż noszę, o około pół rozmiara, ze względu na rozmiaru, rozmiara, rozmiar. Kolejne para butów to są New Balance'y i tutaj fajna jest, już czuję, że jest lepsza na przykład podeszwa, bo ja chciałabym, żeby jednak te buty były amortyzujące, że jak będę biegała, to po prostu nie będę czuła tego, mm, że biegnę po prostu na przykład po asfalcie. No i ostatnie, najbrzydsze, ale zarazem buty, które najwięcej osób mi polecało. E, są to również e, buty Nike, Nike'a, nie wiem jak się odmienia. I bardziej bym powiedziała, że to są buty dla faceta i są to Nike Pegasusy czterdzieści e, i tutaj też ta podeszwa jest dosyć fajna, także zaraz sobie wszystkie je przymierzę i zobaczę. Jeżeli chodzi o tutaj o wygląd, to najmniej one mi się podobają, ale te właśnie buty między innymi najwięcej osób mi doradzało. No i tutaj też między innymi, i tutaj też mam rozmiar pół rozmiara większe. Także przymierzamy. O dziwo, najładniejsze buty okazały się dla mnie najlepszymi butami, a okazały się być również najlepsze. Po pierwsze mają tą amortyzację, fajnie mi się w nich biega. Co prawda biegałam tutaj tylko i wyłącznie po domu. Plus do tego, pomimo tego, że są trzydzieści osiem, tak samo jak tamte buty, mają dobry rozmiar, są na mnie większe, nie są one takie na styki i tym podobne. Plus do tego, jakbym jednak miała nie biegać, to wizualnie one mi się po prostu podobają i nawet z Patrykiem uznaliśmy, że wyglądają troszeczkę jak buty Easy. Więc w razie czego, gdybym w nich jednak nie biegała, bo by mi coś odwaliło, to zawsze mogę w nich chodzić po prostu na co dzień. Więc wybieram te buty, zostawiam te buty i w końcu mam buty do biegania, więc od dzisiaj nie mam już wymówki na to, że nie mogę biegać, bo nie mam butów. E... Zmontowałam już całego vloga i było tak dużo materiału, że uznałam, że już nie będę więcej dogrywała. Co prawda już jest następny dzień e, i już nagrywam kolejnego vloga po prostu, e, ale teraz się z wami żegnam. Bardzo dziękuję wam za oglądanie tego vloga. Pamiętajcie o subskrypcji i jeżeli wam się podobało, to dajcie mi znać w komentarzu, bądź po prostu zostawcie serduszko, na pewno mnie to zmotywuje do nagrywania większej ilości vlogów. No i teraz się żegnam, do zobaczenia już w kolejnym.